Nie da się ukryć, że niektóre fragmenty Kielc na kursie jazdy jeździmy, uczymy się na pamięć jeździć. Są to tak charakterystyczne miejsca, że na pewno pojawią się na egzaminie. sto procent jedno z tych miejsc, jedno, może dwa, może trzy, pojawi się na egzaminie, a ponieważ dojdzie tam jeszcze stres i o głupawkę bardzo łatwo, to w tych miejscach warto wiedzieć na pamięć, co mam zrobić, że lewy pas od krawężnika, nie lewy od osi drogi. Jednym z takich właśnie charakterystycznych miejsc jest skrzyżowanie ulicy Kościuszki z ulicą Niską. Kościuszki jest jednokierunkową w tym miejscu, a Niska jest dwukierunkową. Z tym, że obie drogi, obie ulice jednojezdniowe. Tak jak tu właśnie na tym zdjęciu. Kościuszki jednokierunkowa, co wiemy tu z tego znaku, który widzimy, jest to zakaz wjazdu pod prąd w ulicę jednokierunkową. A tu w poprzek w lewo, prawo jest ulica dwukierunkowa, ulica Niska. I ten Ford, to jest chyba Ford, zamierza skręcić w lewo. Widzę to po jego kierunkowskazie. Ale w lewo z prawego pasa wolno tak? Czy jest to błąd? No pewnie, że błąd. I to bardzo ważny błąd. Podobnie na tym zdjęciu. Ten kierowca jeszcze zrobił drugi błąd. Ja spóźniłem zdjęcie, ponieważ nie było kierunkowskazu. Nie wiedziałem, że on chce w lewo. Czy dwa błędy. Raz, że w lewo bez kierunkowskazu, to jeszcze nie lewy, nie z tego pasa. No i trzecie zdjęcie, tym razem ten samochód, ten kierowca robi to no, w miarę przyzwoicie. Nie jest to na pewno prawy pas, lewy też nie, ale bliżej lewego niż prawego pasa. Ma kierunkowskaz, czyli no, do przyjęcia robi, wykonuje manewr skrętu w lewo jakby z lewego pasa. No i podsumujmy to skrzyżowanie Kościuszki z Niską w Kielcach. Często to występuje na egzaminie i tutaj to miejsce warto zrobić perfekcyjnie, dokładnie, starannie, żeby facet nie chciał przypomnieć sobie twoich wcześniejszych błędów, które jednak przemilczał, że to nie była ta kropla, która przelewa miarkę cierpliwości. Dwa pierwsze manewry były do oblania ewidentnie, ten trzeci, hmm, jak cię mogę, no.